Witam Was serdecznie u mnie na kanale. Dzisiaj zapraszam Was do obejrzenia filmu z samodzielnego montażu kominka DEFRO, który wykonałem osobiście. Zapraszam do obejrzenia całego filmu, gdzie zobaczycie krok po kroku, jak robiłem montaż kominka. Tutaj widać pierwszy etap, czyli gruntowanie płyt. Następnie będzie przyklejenie płyt kominkowych do komina, naklej do płytek. Oczywiście na łączeniu płyt użyłem specjalnego kleju wysokotemperaturowego, a dla uzyskania pewności i wzmocnienia konstrukcji użyłem jeszcze specjalnie dedykowanych do tego kołków. Także zapraszam Was do obejrzenia całego filmu. Myślę, że Wam dużo wyjaśni, pomoże i ułatwi samodzielny montaż. Tak więc zapraszam do dalszej części filmu.
Siemaneczko wszystkim, witam Was na swojej budowie. Dzisiaj w akcji kominek. E, część zabudowy już mam gotowa. Zaraz biorę się do ustawiania kominka. Teraz będę sobie montować akurat e, rurę doprowadzającą powietrze, Spiro. Tutaj musiałem troszeczkę dorobić sobie więcej, także tak to wygląda. E, ale akurat ona tutaj wchodzi tu ładnie. To pasko zaciśniemy i będzie w porządku. Jak pozmontuję, to Wam dogram coś dalej. Kominek akurat jaki wybraliśmy, to jest opalany drewnem DEFRO. Ten szerszy siedemdziesiąt pięć centymetrów. Oczywiście z szybą boczną. I słuchajcie, jeśli chodzi o ten montaż, jak ja to zrobiłem, tak? Do montażu używam takich płyt krzemionkowych, specjalnych kominkowych. Te płyty akurat do komina tutaj widać, przykleiłem sobie na klej do płytek. Jak również dałem kołeczki takie wzmacniające dla pewności. Ale pamiętajcie, jeżeli będziecie to robić, żeby nie trafić w żadne kanały, yy, czy też kominowe, czy coś takiego, żeby ceramiki przypadkiem nie przewiercić. Więc trzeba sobie rozmierzyć, gdzie można bezpiecznie przewiercić, tak? Yy, płyta jest oczywiście tutaj jeszcze wzmocniona u dołu, wzmocniona wszędzie na łączeniach, tak samo u góry. Yy, następne łączenia też wejdą tutaj wzmocnienia. Yy, akurat u mnie wychodzi tak, że kominek będzie zbudowany z przodu komina, z uwagi, że troszeczkę nie dopilnowałem, że tak mi wybudowali komin, że wylot powietrza, wylot dymu jest na tą stronę, natomiast wyczystka na tą, a miała być z tamtej strony. Oddziel-, miało być odwrotnie, natomiast wylot miał być tutaj dokładnie w tym miejscu. I kominek miał stać z boku, ale jak to mówię, nie ma tego złego, co sobie na dobre nie wyszło. E, tak sobie wymyśliliśmy, że kominek będzie stał z przodu, a z tyłu będzie miejsce na jakieś tam akcesoria do kominka, jak również być może składowanie drewna. Także ja biorę się, składam, e, w dalszej części jeszcze będę Wam dogrywać, e, co i jak. Natomiast tutaj już mam podłączony wlot powietrza do kominka, doprowadzony z zewnątrz. Tutaj sobie właśnie teraz ustawiam, montuję rury. Rurę mam dociętą, złożoną. Teraz sobie będę wszystko kolankami ustawiać, żeby to ładnie wyglądało. W miarę równo, fajnie było. Skręcam to na stałe i działam dalej. Także zaraz dogrywam dalszą część.
Słuchajcie, w międzyczasie, jak już zmontowałem sobie wszystkie rury, robię małe przepalenie, żeby sprawdzić, jak tam wszystko, czy jest szczelne, i zaraz działam dalej. No, słuchajcie, już kominek mam w sumie ustawiony, ponieważ jeszcze raz musiałem go troszeczkę pobawić się kolankami, lepiej ustawić. Bo mi troszeczkę ta rura nie pasowała, ale jest wszystko ustawione, wszystko jest, jest też, akurat go nie kołkowałem, ale wkleiłem go sobie i postawiłem na takich blachach grubszych, żeby obciążenie nam nie stało tylko na samych stópkach. Wkleiłem sobie takie rameczki u dołu usztywniające, które będą. Oczywiście już e, otwór mam wymierzony. Trzeba pamiętać przy tym otworze w wycinaniu, żeby zgodnie z instrukcją zostawić e, między tym rantem a płytą minimum pięć milimetrów takiej dylatacji. Jak również e, na co zwróćcie też uwagę, jakbyście sobie robili, że kratka nie może, nie możemy od razu wyciąć za wysoko, ponieważ nie będzie nam wciągać powietrza tak jak trzeba. Trzeba ją mniej więcej zrobić na tej wysokości, tak żeby powietrze, czy też na tej, żeby powietrze było zasysane pod kominek. Fajnie wtedy będzie nam odbierać ciepło. Ja tak jak wymierzyłem, to akurat otwór od podłogi zacznie mi się na trzynastu do czternastu centymetrów. Tak? Także o tym trzeba pamiętać. Otwór tu mam wycięty. Zaraz sobie rozmierzam, odwrócę sobie płytę, wymierzę sobie, gdzie mam zrobić tutaj otwór pod tą kratkę, pod ten luft. I co? Działam. Zaraz coś gramy dalej. I słuchajcie, jeśli chodzi o rozmierzenie tej kratki, to tak jak mówiłem, około dwanaście trzynaście, czyli tak sobie wymierzyłem, że akurat wychodzi mi otwór, ponieważ tutaj jeszcze jest taka maskowniczka. Ten otwór musi się zaczynać na czternastu centymetrach u mnie, ponieważ tam jeszcze dojdzie mi centymetr podłogi, to akurat będzie na trzynastu, tak? Także tutaj mam rozmierzone na czternaście centymetrów z jednej i z drugiej strony. Ja sobie, żeby się nie bawić, to sobie kratkę też wziąłem sobie tak, jak ona tutaj ma być. Akurat ta płyta będzie narożna. Tutaj sobie ustawiamy ją na równo i też sobie zaznaczamy, dokąd mniej więcej ta kratka ma. Sobie przesuwamy, tak. Dokąd kratka ma być. Oczywiście zaznaczamy sobie tą odległość tutaj i mierzymy. Kratka ma być, otwór ma mieć, jak tutaj widać, yy, sześć, zaraz sprawdzimy dokładniej, sześć i pół mil, sześć i pół centymetra, tak? Otwór. Yy, ja zrobię takich w sumie na sześć i trzy, ewentualnie sobie go później poszerzę roz-, jakimś pilniczkiem czy czymś, tak? No i w chwili sobie o, Oczywiście odmierzamy sobie tutaj sześć, raz, dwa i trzy milimetry. Zaznaczamy sobie tak samo z tej strony sześć i sześć i trzy milimetra, centymetra, przepraszam. Zaznaczamy. Odrysowujemy sobie ładnie. Tak będzie łatwiej. Ciach. Punkt. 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 No i rysujemy. Ciach. Tutaj kątowniczek. Było ładnie, jak mówi to. Jak Bóg przykazał. Ciach. Odznaczamy. I wycinamy. Działam, wycinam i zaraz dogrywamy coś dalej. Dobra, otworek wycięty. I słuchajcie, jeszcze taka rzecz. Nie wiem, jak tam robią sobie inni fachowcy czy coś takiego, ale ja akurat tutaj dałem wzmocnienia z jednej, z drugiej strony. Tak samo tutaj przy kratce też dam takie na narożniku wzmocnienie. Tak samo tutaj, żeby... Znaczy z tej strony może nie, ale tutaj przynajmniej na dole dam takie wzmocnienie, żeby usztywnić troszeczkę tutaj tą ramkę, tak? Żeby to nie pracowało nam. I działam dalej. No i słuchajcie, mam tutaj już część skręconą. Kąt jest złapany. Oczywiście. Tak jak trzeba. Wszystko jest pięknie. Teraz ja sobie wymierzyłem kolejną płytę. Teraz ta płyta będzie wchodzić wewnątrz, czyli mierzymy stąd dotąd. Oczywiście wymiar łapię tutaj z tego miejsca skręconego, tak? Tak, żeby równo mi w pionie wyszła płyta, ponieważ ta płyta jest w pionie idealnym. Więc mam już ją sobie tutaj namierzoną, wszystko jest rozrysowane, tak samo rozrysowana jest kratka dolna, rozrysowane miejsce na kominek. Wycinam, a jak ja robię, żeby mi nie pękło, słuchajcie, najpierw te rogi, tak jak w płytkach, rogi sobie delikatnie nawiercam wszędzie, a później nożykiem, bardzo ostrym nożykiem sobie delikatnie to wycinam. Także działa. I słuchajcie, już mamy kolejny element docięty. Tutaj oczywiście wszędzie wlatują wzmocnienia, jak widać. Tutaj też wzmocnienia, wzmocnienia na rogach, wzmocnienia na dole. Kleimy te wszystkie połączenia klejem i skręcamy wkrętami. Także zaraz sobie tu ustawiam, łapię poziomy, ładnie sobie akurat do tej ściany tutaj muszę dociągnąć. To mi też tutaj poschodzi tak jak ma być. Wlatuję kleik, wkręty i będzie w sumie dół zrobiony i będziemy lecieć z całą górą.
No i co, kleik mamy nałożony. Akurat tutaj z tej strony ponakładany, tam u dołu, tutaj z tej strony. Wkładamy i skręcamy. I dobra, słuchajcie, mamy ten boczek zakręcony. Krateczka fajnie pasuje. Kącik złapany. No i co, szykuję sobie tutaj oczywiście na łączeniach tych płyt takie wzmocnienia jak tutaj. Będą, pójdą tu, pójdą również tu i tu. I montuję płyty do góry. Także tego już nie będę pokazywać, bo to prosta rzecz. Pokażę, jak tam później tą do komorę, komorę dekompresacyjną taką zrobię. To coś dogram, a tak sobie na razie kleję płyciki, skręcam w całość. Słuchajcie, jeszcze tutaj, e, jeśli chodzi o komorę dekompresacyjną, to akurat u mnie będzie na wysokości około tam e, pięćdziesięciu paru centymetrów od sufitu. I tutaj będę miał wylocik e, powietrza na dystrybucję ciepłego powietrza do e, oczywiście na, na piętro. Pomyślałem sobie, że zrobię z taką przepustnicą, żeby jak coś to odciąć, żeby tam nie leciało ciepłe powietrze. I zamykano, tak? Będzie. Kratka będzie wyglądać sobie, tutaj już ją przyszykowałem sobie. Tutaj pójdzie yy, rula fluxa. Mam też. Wszystko jest ładnie zaklejone, szczelnie. Także zaraz ją montuję i pokazuję dalej, jak to wygląda. No i co, słuchajcie, półeczkę mamy założoną. Yy, tutaj mam też oczywiście już założoną rurę yy, flexiva, ocieplana. Jest to spiro ocieplane. Wejście do komina. Oczywiście ta przepustnica, którą mówiłem. Wszystko jest szczelnie zrobione. Tu jest komin odklejony. Tutaj też. W komineczku się pali, fajnie. Już sobie montuję dalej płyty. W komineczku się pali. Płyta już tutaj zrobiona, otwory ładnie wycięte. E, jeszcze pokażę Wam jedną rzecz z tym ciągiełkiem, ponieważ tak jak mówiłem, tam u góry wejście do komina to jest zrobione na takiej przepustnicy. Cięgiełko mam tu schowane. Jeżeli jest wyciągnięte, to jest otwarte. Jeżeli jest włożone, to jest zamknięte. Cięgiełko jest schowane, także nie będzie go widać z żadnej strony. Tutaj leci też już zabudowa. Za chwilę już sobie płytę docinam, gruntuję. E, więc składam w całość i następny etap to będzie e, szpachlowanie i zaciąganie siatki, tak? Także, ale na razie ładnie pelecik, drewienko się pali, także ciepełko idzie, jest super. Słuchajcie, tak wygląda to u mnie od środka. Wszędzie klej, wszędzie wzmocnienia na rogach, przy ścianie, przy suficie również. Tutaj ta lineczka, tak jak mówiłem, z cięgiełkiem sobie jest, leży swobodnie. Do zamykania klej położony, no i wklejam ostatnią płytę.
No i dobra, słuchajcie, mamy kominek skończony. Wygląda to tak. Proszę bardzo, z tej strony. Tutaj jest taka wnęka, e, dostęp do czystki, jak również miejsce tutaj będzie na e, drewno, pewnie składowanie lub jakieś przyrządy do kominka. Kominek ogólnie prezentuje się tak. Tu mamy tą stronę, tutaj będzie szersza taka ścianka. I co? E, sprzątam bałagan, biorę się za kładzenie kleju i siatki na kominek. No i słuchajcie, komineczek skończony. Tutaj narożniczki sobie powklejałem. Oczywiście wszędzie na każdy róg narożnik z wycięciem. I akurat już zaciągnąłem sobie froncik siatką. E, w miarę wygładzone, jeszcze zaraz tak na mokro pacą sobie wygładzę, żeby było to równiejsze. Oczywiście później na to pójdzie jeszcze troszeczkę gładzi, więc będzie dużo ładniej, dużo ładniejsze, tak, strukturka, ale i tak myślę, że chyba fajnie to dość wyszło. Patrząc w tę stronę, jeszcze to wygładzimy. Także działamy, działamy. I dobra, słuchajcie, finalnie kominek wygląda tak po zaciągnięciu kleju siatki. Również tył. Narożniczki mam takie smarki, ale te smarki to sobie nożykiem, jak już wyschnie, ładnie poobcinam do kantu. Wygląda to w ten sposób. Tu też zaciągnięte, już widać, jak przesycha sobie. Na to pójdzie gładź. Także finalnie, finalnie na dzisiaj prace skończone. Następny etap to będzie gładziowanie. Także nie uciekajcie, zapraszam Was za chwilę. No i słuchajcie, kolejny etapik pracy, czyli gładziowanie. Pierwszy raz kominek zaciągnięty gładzią. Ja akurat mam taką gotową gładź w wiaderku. Nie bawiłem się w żadne tam rozrabianie z proszku, ponieważ uważam, że te z wiaderka są dość fajne, nie zasychają szybko. W kominku się fajnie już pali. Troszeczkę sobie grzeje, bo jest chłodno na dworze. E, także pierwsze zaciągnięcie jest, jeszcze raz później e, drugi raz zaciągam i oczywiście też pójdzie szpachlowa-, e, szlifowanie, tak, tej gładzi. Już tak na gotowo. Także po pierwszym razie wygląda to tak. Jak to przeschnie, polecę sobie drugi raz. Więc myślę, że dość fajnie to wyszło. Jak już drugi raz przelecę, obszlifuję, też coś zaraz będzie, także czekajcie dalej. I słuchajcie, już e, mamy kominek gotowy, zaciągnięty oczywiście e, klejem, siatką, następnie gładzią. Przemalowany jest teraz raz e, farbą gruntującą, białą. Wygląda to w ten sposób. Spójrzcie, ściana tu gdzie było łączenie. Kratka wylotowa.
Tutaj mamy wlotową i oczywiście komineczek, tak? Tak wygląda na chwilę obecną, jeszcze później pójdzie malowanie i takie tutaj sobie dopieszczę koło tego już przed ostatnim malowaniem. Sobie to wszystko, że tak powiem, dopieszczę, podrównam, wygładzę i też postaram się przemalować, okleić ładnie kominek, żeby nie pobrudzić i wszystko oczywiście okleić. Tutaj mam tą zasówkę u góry z tyłu schowaną, także nie będzie jej widać. Akurat w tym miejscu będzie miejsce na drewno. Ewentualnie gdzieś jakaś zabudowa u góry się troszkę delikatnie zrobi, ale to już zobaczymy, jak to wyjdzie wszystko w praniu. Także na chwilę obecną kominek prezentuje się w ten sposób. Myślę, że wyszło to dość fajnie. Wy ocencie w komentarzach, jeżeli Wam się podobało, filmik Wam w czymś pomógł, to dajcie lajka, suba i zapraszam do oglądania kolejnych filmów, które gdzieś tam z mojej budowy nakręcam. Także trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie, cześć.